Dzień dobry Państwu. Dzisiaj szczególnie chciałabym powitać młodszych czytelników i zaprosić do nowego konkursu. Tym razem przeczytam krótką baśń. Bohaterowie tej opowieści znani są przez dzieci na całym świecie. A oto pytanie konkursowe. Kto jest autorem baśni? Proszę podać imiona bohaterów, najważniejszych bohaterów i tytuł baśni. A teraz posłuchajcie. Dawno temu w dużym mieście mieszkało dwoje dzieci. Pewnego zimowego wieczoru, kiedy chłopiec obserwował przez okno padający śnieg, jeden z płatków zmienił się w piękną panią. Chłopiec nie wiedział, że to królowa. Nagle zawołał. Coś ukuło mnie w serce! Aj, coś mi wpadło do oka! Do oka i serca chłopczyka dostały się magiczne lodowe igiełki. Biedny chłopiec znalazł się pod wpływem złych czarów. Od tej pory dokuczał wszystkim, a najbardziej siostrze. Jednak dziewczynka wciąż go kochała i cierpliwie znosiła psoty i wybryki. Nie rozumiała tylko, jak mógł tak bardzo się zmienić. Pewnego dnia chłopiec zabrał sanki i pobiegł na dwór bawić się na śniegu. Nagle ujrzał tę samą piękną panią, siedzącą w cudownych lodowych saniach. Chłopiec tak był urzeczony, że bez wahania przywiązał swoje sanki do jej sań. Wtedy zaprzęg królowej wzbił się wysoko ponad chmury. Po jakimś czasie znaleźli się na szczycie wielkiej lodowej góry przy pięknym lodowym pałacu. Królowa przytuliła chłopca, lodowatymi wargami dotknęła jego czoła, potem pocałowała go raz jeszcze, a wtedy chłopiec zapomniał o siostrze i o całym dotychczasowym życiu. Zapadł w głęboki sen. Przy okazji chciałabym Państwu wspomnieć o promocjach. W dalszym ciągu oferujemy Państwu fajne i tanie tytuły już od dwóch złotych. Nowości, bestsellery sprzedajemy z rabacikami. Oto długo oczekiwane zakończenie światowego bestsellera Dziedzictwo Christophera Paoliniego, drugi tom. A dla młodzieży lubiącej sensacje i przygody <clears throat> mam tutaj Wakacje z gangsterem. Książeczka kosztuje tylko pięć złotych. Z nowości chciałabym polecić jeszcze biografię Micka Jaggera, a na zbliżające się walentynki książeczka Paula Coelho o miłości. Serdecznie zapraszam do księgarni.